Zmieniłem brzmienie klika, jest mniej denerwujące, nie?
Tak, przyjemniejsze.
A czemu ty nic nie mówisz? Kotelku?
Bo i tak to potem zawsze wycinam.
Mhm. Ale twoja gadka jakoś mnie inspiruje zawsze, wiesz.
Cholera. Co tu powiedzieć? Powiem ci tyle. Jane Goodall.
Jane Goodall. Drodzy Państwo.
Szympansy.
Szympansy. I co tu z tych szympansów jest?
Ty.
Ja jestem tym największym szympansem w tym wszystkim. Ja nie wiem, czy to takie... Czy to jest okej w ogóle? Lubek?
Jezus. Dziubek. Jesteś głupia.
No jestem.
Zrobisz ze mnie debila, Dziubek.
Nie.
Co?
Już 17 minutę kręcę, już chciałam coś
To by się coś zadziało.
<laughs> tak urozmaicić.
No tak. No to jest takie, no widzisz, no niestety nic się nie dzieje jak w polskim kinie.